Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy... Kurwa. Dzień dobry, dzień dobry, dzisiaj... Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj... No co dzisiaj? No nie wiem, kurwa. Także zapraszam was na kolejny materiał z przygotowania do żniw. Nie, no nie mogę, pewno się mi potrzebne sprzęty z tej... Z tego jest... Jeszcze raz.
A few moments later.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy kolejny dzień z przygotowań do żniw. W dniu dzisiejszym będziemy zamiatali klepisko w stodole, ogarniali ją i wynosili z niej niepotrzebne tam sprzęty. Nie będziemy przewozili zboża, bo to jest dosyć nierealne, bo nawet nie mamy gdzie tego przewieźć. Mm, także zapraszam Was na kolejny materiał z przygotowania do żniw. Ja się wczoraj zagubiłam statyw, nagrywałam dla Was materiał i zgubiłam. Tam stoi statyw, gdzieś tam położyłam. Nie wiedziałam gdzie. Cały dzień biedny stał w zimnym. O, no. Idziemy nagrywać. Tutaj mamy prasę naszą. Na dniach będzie ona robiona. Musimy nasmarować tam wałki, bo się pasy ślizgają na tych wałkach. No. Idziemy ją sobie naprawiać. Czy naprawiać? Nie, co naprawiać, tylko po prostu przeglądnąć, nasmarować. O. To naszego zatorka. Jest teraz podrapkę. Zostawiliśmy ją ostatnio u góry na chlewie. Taką rozkładaną. No, taką drabeczkę. O. Tą tata chyba chciał. Ale tu jest jeszcze jedna. Dobra, nie, tą. Bierze ją. Tak. A kto jest? Trzeba sobie poradzić z jedną ręką. Gdy się jedną ręką nagrywa, a drugą się chce pracować. Takie, takie poświęcenie. Dobra. Co to jest? Do góry. Tak.
To myślą, co się dzieje. Z tą drabką tak schodzi, jakby całe wojsko szło. Dobra. To jest ciężejsze niż taczka gnoju. Masakra. Opa. Dobra. Jeśli chodzi o to, czy to jest ciężkie, to to nie jest tam ciężkie. Jak już masz wprawę, to tam leci z tym. Nie jest takie ciężutkie, jakby się wydawało. Już wprawę załapałam dużo takich ciężarów, więc to nie robi różnicy, czy ja za pięćdziesiąt czy dwadzieścia. Dobra. Cyk. Otworzymy tutaj. To ma akurat dwadzieścia pięć kilo, więc nie jest takie ciężkie tam.
Pyk. O Jezu, jaki tam duży pająk jest. Ale pięknie dochodzi w ogóle, nie wiem, czy mi już tak ładnie też twardnieje. Nie ma co już kupować proszaków.
Co to jest? Od biurka kogoś.
Idziemy z workami, worki się zawsze przydadzą, czy do paszy, czy, czy do czegoś tam, czy do zboża później. Zawsze woreczki się przydadzą. Gdzie by tu je gwiznąć? O, gdzieś spadły z tyłu. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
D J Sequence.
Tamare, Tamare, I cannot tell you why, but in your eyes, I see the sky. Tamare, Tamare, I cannot tell you why, but in your eyes, I see the sky. Yeah, yeah, yeah. You and me, let's run away in the night. You see, your love is deep, deep inside in me. Your lips are making me free, making me free, free. You and me, let's run away in the night. You see.
Oczywiście sprzątanie sprzątaniem, ale jeszcze trzeba zapomnieć o zwierzętach. Idę teraz właśnie dać wody kurom, bo już się im skończyła, widziałam. Także no. Pamiętam, jak byłam mniejsza, to właśnie tutaj z tego e, zjazdu tam się wchodzi do piwnicy, do tego jest taki skos. E, zjeżdżaliśmy sobie, mieli, braliśmy takie podkłady i zjeżdżaliśmy z tego, z, po zbożu, zjeżdżaliśmy do zboża. Super było. Fajne dzieciństwo na wsi.
No i jeszcze idziemy dać kurkom em, płatków, płatków zboża słodkowanego. E, co teraz chciałam powiedzieć? A i pokażę wam, jak to będzie wyglądało, bo pokazywałam wam samą maszynę, mm, a nie pokazywałam wam, jak, jak to się robi. Więc idziemy teraz i wam pokażę jak, co, gdzie i dlaczego. Mamy sobie wiaderko, podstawiamy, do czego musi to lecieć. Zależy, czy jeszcze prąd jest. Nie ma, idziemy włączyć jeszcze prąd. Dobra, już włączyłam sobie prąd. Dobra, czekajcie. Otwarte pięknie, ładnie. Cyk. Uruchomiliśmy już. I teraz stąd wsypujemy zboża. Teraz sobie wyłączamy. Cyk. I mamy napłatkowane. Idę teraz dać to kurom. No idź, idź! No idź, przecież tu nikogo nie ma! Nic, no zobacz, przecież
O Jezus Maria, a co tu się stało?
Chodź!
Zapomniał wody wlać, zapomniał tego.
<laughs> Trzeba im to wszystko wygarnąć.
Ale to już tak drugi raz. Jakby to było my, to by było hałas.
Tamare, tamare, I cannot tell you why, but in your eyes, I see the sky. Tamare, tamare, I cannot tell you why, but in your eyes, I see the sky. Yeah, yeah. Tamare, tamare, I cannot tell you why, but in your eyes, I see the sky. Tamare, tamare, I cannot tell you why, but in your eyes, I see the sky. Yeah, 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 yeah. You and me, tamare, tamare, you and me, Tamare, tamare, you and me. Tamare, tamare, you and me. Tamare, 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 tamare. Tamare, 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 tamare.